Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy siostry i bracia, ksiądz biskup Andrzej Jeż, zatroskany o duchowe dobro wiernych parafii Mordarka, mianował proboszczem tutejszej wspólnoty księdza Wojciecha Maślankę. Oto treść dokumentu nominacyjnego, który teraz odczytam. Ksiądz doktor Wojciech Zygmunt Maślanka, parafia Mordarka. Niniejszym zgodnie z kanonem pięćset piętnastym i pięćset dwudziestym czwartym Kodeksu Prawa Kanonicznego mianuję księdza proboszczem parafii pod wezwaniem Miłosierdzia Bożego w Mordarce. Księdzu proboszczowi powierzam troskę o zbawienie wiernych parafii Mordarka oraz administrację tej parafii w sprawach duchowych i materialnych. Z chwilą protokolarnego przejęcia kancelarii parafialnej oraz majątku kościelnego z rąk księdza dziekana dekanatu Limanowa, władza księdza obejmować będzie wszystkie uprawnienia przysługujące proboszczom parafii na podstawie przepisów prawa kościelnego, tak powszechnego, jak i synodalnego, a także wszystkie obowiązki nałożone na nich przez to prawo. Obowiązki proboszcza parafii Mordarka proszę podjąć siódmego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Wyznanie wiary świętej zgodnie z kanonem osiemset trzydziestym trzecim złoży ksiądz proboszcz na ręce księdza dziekana dekanatu limanowskiego. Życząc drogiemu księdzu obfitych łask Bożych w wypełnianiu nowych obowiązków z serca błogosławię, podpisał Andrzej Jeż, biskup tarnowski.
Drogi księże proboszczu, na mocy upoważnienia księdza biskupa Andrzeja Jeża wprowadzam Cię w obowiązki proboszcza tej parafii i przekazuję Ci władzę, jaką prawo kościelne przyznaje proboszczowi. Niech wszelkim Twoim pracom duszpasterskim zmierzającym do budowania Kościoła Chrystusowego towarzyszy Boże błogosławieństwo. Głoś z zapałem naukę ewangeliczną, z radością udzielaj sakramentów świętych, z troską celebruj Eucharystię i mężnie prowadź Twych wiernych do nieba. Niech Twoje serce będzie otwarte dla wszystkich potrzebujących Twej posługi. Dbaj też o stan materialny, a zwłaszcza o świątynie i budynki kościelne. Tak pracuj w parafii, byś z czystym sumieniem i z ufnością mógł kiedyś stanąć przed Bogiem, sędzią sprawiedliwym. Drodzy współbracia kapłani, z radością przyjmujemy dziś do naszej wspólnoty dekanalnej księdza Wojciecha Maślankę. Razem z nim pragniemy współpracować w rozwoju Królestwa Bożego w naszym dekanacie. Drodzy siostry i bracia, macie pasterza waszych dusz. Współpracujcie z nim w oddawaniu chwały Bogu w Trójcy Świętej Jedynemu i w uświęcaniu samych siebie, waszych rodzin i całego środowiska. Drogi księże proboszczu, biskup ustanowił Cię nauczycielem w tej wspólnocie parafialnej oraz szafarzem sakramentów świętych, kapłanem dla sprawowania świętej liturgii. Na znak przyjęcia obowiązków proboszczowskich przyjmij klucze tej świątyni, otwieraj ją wszystkim, którzy szczerze szukają Boga, niech ona stanowi centrum życia nadprzyrodzonego. Kieruj całą parafią jako sługa dobrego pasterza Jezusa Chrystusa.
Ufając w Bożą pomoc i wsparcie całej parafii, przyjmuję klucze tej świątyni i przyrzekam służyć moim parafianom możliwie jak najlepiej.
Niech będzie uwielbiony Bóg, bo oto ociera łzy straty i rozstania i pociesza osierocone serca. Dasz, daje naszej parafii Ojca. Drogi księże Wojciechu, radujemy się, że będziesz pasterzem naszej owczarni. W imieniu Rady Parafialnej i całej wspólnoty parafii Mordarka pragniemy Ci złożyć życzenia słowami Księgi Liczb.
Niech Cię Pan błogosławi i strzeże. Niech Pan rozpromieni oblicze swe nad Tobą. Niech Cię obdarzy swą łaską. Niech zwróci ku Tobie swoje oblicze i niech Cię obdarzy pokojem. Życzymy Ci, nasz księże proboszczu, obfitości darów Ducha Świętego, wiary, miłości, mądrości, a nam, parafianom, odwagi do zaangażowania i świadomości, że kapłan i wierni to jeden Kościół Jezusa Miłosiernego. Niech Pani Limanowska, czuła matka kapłanów, okrywa Cię swym płaszczem opiekuńczym. Niech święty Wojciech, pierwszy misjonarz naszej ojczyzny, wyprasza Tobie potrzebne łaski. My ze swej strony zapewniamy o życzliwości i modlitwie. Szczęść Boże!
Anioł pasterzom mówił, Chrystus się wam narodził. W Betlejemie bardzo
Twoje przybrane dzieci odrodzone z wody i Ducha Świętego zawsze żyły w Twojej miłości. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Swojemu ludowi.
Pan ześle pokój swojemu ludowi.
Czcigodni kapłani, ukochani w Chrystusie Panu, bracia i siostry, po śmierci księdza Zbigniewa, który przez ponad dziesięć lat jako proboszcz tworzył wraz z wami od podstaw tę parafię, budując równocześnie dwa kościoły, ten materialny, w którym dziś tak licznie się gromadzimy, ale przede wszystkim ten kościół duchowy. Z woli księdza biskupa Andrzeja Jeża staję w pokorze przed wami, aby kontynuować to wielkie dzieło zapoczątkowane przez księdza Zbigniewa, a które w dekrecie nominacyjnym ksiądz biskup nazywa troską o zbawienie wiernych parafii Mordarka.
To jest najważniejsze zadanie proboszcza, prowadzenie wiernych do Boga, którą od ponad pięciu lat od Was doświadczam. Ksiądz Marek miał rację, gdy w piątek podczas mszy świętej mówił, że otrzymałem jedną z najpiękniejszych parafii. Nie tylko z tej racji, że mamy jakże przepiękny kościół, ale dlatego, że piękno tej parafii tworzycie wy poprzez waszą wzajemną miłość, dobroć, życzliwość, którą również nam, kapłanom, tak obficie okazujecie. Dziękuję również księdzu dziekanowi, kustoszowi Bazyliki Limanowskiej, Wiesławowi Piotrowskiemu, za wprowadzenie mnie dziś na urząd proboszcza. Dobre rady, pomoc oraz wsparcie udzielane mi szczególnie w tym trudnym czasie choroby oraz śmierci księdza Zbigniewa. Dziękuję kapłanom z dekanatu limanowskiego za słowa życzeń kierowane przez te ostatnie dni pod moim adresem. Najgoręcej dziękuję wszystkim Wam, nie tylko chorym, za obietnicę modlitwy. To ważna sprawa, bo jak powiedział kiedyś wielki prymas tysiąclecia, kardynał Stefan Wyszyński, mamy takich kapłanów, jak sobie wymodlimy. Wielu starszych parafian pamięta, jak nasz wielki rodak, święty Jan Paweł drugi, rozpoczynając swoją papieską posługę na Watykanie, prosił nas, Polaków: nie zostawiajcie mnie tu samego. Pamiętajcie o mnie tam, na Jasnej Górze i wszędzie. I ja mam jedną jeszcze do was prośbę. Nie zostawiajcie mnie tu samego. Nie zostawiajcie mnie samego z różnymi troskami duszpasterskimi o zbawienie wiernych parafii Mordarka. Nie zostawiać proboszcza samego, to często modlić się za niego. I o tę nieustanną modlitwę jeszcze raz tak bardzo serdecznie was proszę, aby Jezus Miłosierny, który patronuje naszej parafii, nieustannie obdarzał mnie swoimi łaskami, swoim błogosławieństwem w kapłańskim posługiwaniu.
Ja natomiast będę chciał wam dalej służyć, zarówno tu przy ambonie, przy ołtarzu, przy konfesjonale, na pogrzebach, na ślubach, chrztach i na klęczkach, przewodząc modlitwie. Będę chciał kontynuować wszystko to, co dobre dziedziczy parafia po moim wielkim poprzedniku, księdzu Zbigniewie. To wszystko, co dobre i piękne, będę chciał podtrzymać i pomnożyć dla większej chwały Bożej i ku pożytkowi wiernych parafii Mordarka. Święty Jan od Krzyża powiedział kiedyś, że wszyscy niezależnie od tego, po której stronie ołtarza stoimy, będziemy pod wieczór naszego życia sądzeni z miłości. U Pana Boga tylko ona się liczy. Dlatego wszyscy, jak tutaj jesteśmy, módlmy się o to, aby miłość przenikała moją posługę, wszystkie nasze relacje i troski duszpasterskie. Jeśli tak będzie, to nasza parafia stanie się jedną wielką rodziną przepełnioną miłością. Modlę się o to, abyście czuli się tutaj, w tym kościele, jak u siebie w domu. By zawsze była tutaj życzliwa i miła atmosfera. Byście mieli zaufanie do swojego proboszcza i nie bali się przyjść do niego z każdą sprawą, tak jak przychodzi dziecko do swojej mamy czy taty. Święty Janie Wianneju, patronie kapłanów i proboszczów, módl się za mną i za moimi parafianami, byśmy kiedyś wszyscy spotkali się w niebie. Amen. Ja, ksiądz Wojciech Maślanka, obejmując urząd proboszcza parafii Miłosierdzia Bożego w Mordarce, wiarą mocną wierzę we wszystkie poszczególne prawdy zawarte w symbolu wiary i wyznaję je, a mianowicie wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami. Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem.
Ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Piłatem, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał trzeciego dnia, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbierał uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny i apostolski Kościół. Wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Wierzę również mocno w to, co jest zawarte w Słowie Bożym, spisanym lub przekazanym przez tradycję, a co Kościół jako objawione przez Boga podaje do wierzenia, tak w nauczaniu uroczystym, jak i zwyczajnym nauczaniu powszechnym. Z przekonaniem przyjmuję i uznaję również wszystkie i poszczególne prawdy, które Kościół w sprawach wiary i moralności podaje w sposób ostateczny. Przyjmuję nadto z religijnym posłuszeństwem woli i umysłu naukę głoszoną przez papieża, czy też przez kolegium biskupów sprawujących autentyczny urząd nauczycielski, także wtedy, gdy nie jest ona podawana z intencją definitywnego jej określania.
Ksiądz Wojciech jest już siódmym proboszczem, którego wprowadzam tutaj w urząd w dekanacie w Limanowej. Liczba siedem w Biblii jest liczbą doskonałą, więc wyrażam przekonanie, że ksiądz Wojciech będzie doskonałym proboszczem, a nie mówię tego na wyrost, bo znam go jeszcze, gdy był klerykiem, gdy ja pracowałem w Tarnowie. On pełnił funkcję ceremoniarza seminaryjnego, zawsze perfekcyjnie i doskonale przygotowywał liturgię, w której przewodniczył ksiądz biskup w katedrze. Później miałem też okazję w jakiś sposób towarzyszyć mu, gdy był wikariuszem w katedrze i przez te ostatnie lata, gdy tutaj w dekanacie pracował. Więc jestem przekonany, że teraz już od dziś jako proboszcz będzie doskonale wypełniał swój urząd.
I gratuluję księże Wojciechu tej nominacji przez księdza biskupa. Wiemy, że była ona wymarzona i upragniona i wyrażona tutaj przez lud Boży podczas pogrzebu księdza Zbigniewa. Obawialiśmy się tylko, czy ksiądz biskup pójdzie za tym głosem, ale okazało się, że poszedł. Dlatego cieszymy się wszyscy, że jesteś następcą księdza Zbigniewa, którego też tutaj jeszcze w starej kaplicy wprowadzałem jako mojego wikariusza z Limanowej wtedy na urząd pierwszego proboszcza w tej parafii, a ty będziesz to piękne dzieło kontynuował, tak jak wspominałeś, w budowaniu już w tej chwili przede wszystkim Kościoła żywego, tej wspólnoty, którą wy, siostry i bracia, tworzycie. Życzę więc wszelkich łask Bożych, aby Boże miłosierdzie towarzyszyło Ci cały czas, aby święci Jan Paweł drugi, siostra Faustyna, także błogosławiony Michał Sopoćko, spowiednik siostry Faustyny, wielki czciciel Bożego Miłosierdzia, wypraszali Ci potrzebne łaski, byś jak najlepiej mógł wypełniać tę posługę proboszcza w naszym dekanacie w Limanowie i tutaj w tej parafii w Mordarce. Dziękuję też w imieniu wszystkich kapłanów za Twoją dotychczasową posługę i od dzisiaj przyjmuję Cię do grona proboszczów, z którymi łączy nas szczególna więź tutaj w dekanacie. I zapraszam też do posługi w naszym dekanacie, a my też z naszej strony obiecujemy wszelką pomoc, wsparcie. Będziesz jak na razie najmłodszym proboszczem w naszym dekanacie, ale z Twoim doświadczeniem na pewno szybko będziesz mógł wypełniać w sposób dojrzały, pełny, odpowiedzialny swoją posługę. I niech mi wolno też podziękować wszystkim kapłanom tutaj obecnym, także kapłanom z dekanatu limanowskiego. Dziękuję służbie liturgicznej za piękne przygotowanie tej liturgii, dziewczęcej służbie maryjnej. Dziękujemy orkiestrze, panu organiście, panu kościelnemu, przedstawicielom Rady Parafialnej za słowa powitania. I dziękuję wam wszystkim za to, że tak życzliwie, entuzjastycznie przyjęliście księdza Wojciecha na urząd tego ważnego Ważnej funkcji proboszcza, za to, że przyjęliście i wspieraliście go przez długie miesiące choroby księdza Zbigniewa. On też, myślę, jest bardzo wdzięczny Wam za to, dlatego przyjmijcie moje podziękowanie także za wszelką pomoc księdzu Zbigniewowi. Tu składam to podziękowanie na ręce pana Walentego, który był dla niego jak ojciec przez wiele, wiele miesięcy i wspierał go tutaj, gdy tworzyła się ta parafia i później zwłaszcza w tych tygodniach, miesiącach choroby. Za to wszystko bardzo serdecznie dziękuję i życzę Wam pełnej radości, entuzjazmu, abyście wypełniali najlepiej, jak potraficie, wasze obowiązki i także jako chrześcijanie dzisiaj wspominamy również nasz chrzest święty, nasze zobowiązania chrzcielne, oby każdy z Was z radością je wypełniał, trwał przy Jezusie Chrystusie, abyście wszyscy kroczyli drogą zbawienia, którą wysłużył nam Jezus Chrystus, który prowadzi nas ku wiecznemu szczęściu. To jest nasze najważniejsze zadanie. Niech Wam w tym Pan Bóg błogosławi, niech wspiera Was również Matka Boża Bolesna, Pani Limanowska, z której parafii się wywodzicie i jeszcze przez miesiąc miałem okazję być Waszym proboszczem, zanim powstała ta parafia, więc życzę Wam, aby Maryja wspierała Was zawsze i prowadziła do Jezusa. Szczęść Boże.
Ja tylko krótko, bardzo serdecznie chcę podziękować księdzu dziekanowi za te słowa pełne życzliwości i przede wszystkim wam, moi drodzy bracia i siostry, za to, że jesteście tutaj ze mną na dzisiejszej modlitwie, że tą modlitwę ofiarujecie w mojej intencji. Zapraszam was zawsze do naszego kościoła, byśmy tutaj wspólnie razem oddawali cześć Panu Bogu i wspólnie razem podążali na spotkanie z Nim w wieczności.